Pokój i dobro, kochani. Dziś jest czwartego grudnia, druga niedziela Adwentu, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza Ewangelia, kochani, opowiada o Janie Chrzcicielu, który jest ostatnim prorokiem Starego Testamentu i pierwszym prorokiem Nowego Testamentu. On w sposób bezpośredni wskazał Jezusa jako Zbawiciela świata. Ale zanim to się stało, to jego zadaniem było przygotować drogę, a raczej zmobilizować ludzi, aby każdy z nich przygotował swoją drogę do Pana Boga. Do świętego Jana Chrzciciela odnosiły się słowa z księgi proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. I dalej mówi, że każda dolina powinna być wyrównana, wypełniona. Każda góra i każdy pagórek powinien być zrównany. Wszystkie kręte drogi powinny być wyprostowane, aby ten przystęp do Pana Boga był bardzo prosty i bezpośredni. Co w Twoim życiu jest taką doliną, takim dołem, w którym czujesz, że jesteś poniżej przeciętnej? Wpadłeś w ten dół i nie możesz się wydostać. Co jest takim pagórkiem albo wielką górą, która sprawia, że przystęp do Pana Boga jest ograniczony, że nie możesz posunąć się do przodu, musisz stać w miejscu albo też wyminąć. Co jest takim gruzowiskiem, może Twoje grzechy, może coś takiego, co bardzo Cię ogranicza. Co w Twoim życiu sprawia, że Twoja droga życiowa jest taka pokręcona, taka zakręcona albo taka pełna krętactwa i nie możesz w sposób prosty, bezpośredni pójść do Pana Boga. Pan Bóg chce przez dzisiejszą Ewangelię zmobilizować Ciebie, abyś dokonał pewnego wysiłku, abyś nie czekał, aż Pan Bóg przyjdzie do Ciebie, ale żebyś Ty wyszedł Mu na spotkanie. W dzisiejszych czasach bardzo rzadko już posługujemy się mapą samochodową, najczęściej jest to G P S. Najważniejsze to, żeby wpisać właściwy cel. Później natomiast wybieramy trasę, jaka to ma być droga, czy ma być szybka, krótka, wygodna, czy ma być autostrada płatna, czy niepłatna, ale najważniejszy jest cel. Bo nawet wtedy, kiedy gdzieś tam zbłądzimy, w pewnym momencie nie posłuchamy się G P S-u i skręcimy w nieodpowiednią drogę, to on natychmiast wyznaczy inną, być może okrężną, być może dłuższą, ale drogę, która zaprowadzi nas do celu. Najważniejszy jest cel, żebyśmy nigdy nie stracili go z naszego widnokręgu, żebyśmy wiedzieli, dokąd dążymy. Opowiem Wam, kochani, coś, co kiedyś mi się przytrafiło, ale na szczęście skończyło się wszystko bardzo dobrze. Mianowicie ktoś poprosił mnie, żebym przewodniczył uroczystości pogrzebowej, więc wpisałem w G P S miejscowość, dotarłem do tej miejscowości, a ponieważ po drodze były korki, więc miałem niewiele czasu na to, żeby przebrać się i rozpocząć uroczystość pogrzebową. Założyłem strój liturgiczny. Kiedy byłem już przy grobie, Kiedy ludzie śpiewali, to w tym momencie uświadomiłem sobie, że nie wyłączyłem G P S-u. Na szczęście tylko ja to słyszałem. G P S powiedział: dotarłeś do celu, osiągnąłeś cel. Pomyślałem sobie, że ta sytuacja jest bardzo wymowna, dlatego że rzeczywiście w pewnym momencie naszego życia osiągamy cel, dalej już nie pojedziemy. Później tylko Pan Bóg doprowadzi nas do tego celu ostatecznego, gdzie będziemy razem z Nim przebywać przez całą wieczność. Natomiast zanim osiągniemy cel, musimy pokonać wszelkie przeszkody, które nam utrudniają drogę do celu. A tymi przeszkodami są oczywiście nasze grzechy. Również czasem być może staniemy tak jak w korku i nie ruszamy się, żadnego postępu do przodu. Czasem nawet może oglądamy się do tyłu, może szukamy jakiejś innej drogi wyjścia. Pan Jezus chce, abyśmy wciąż postępowali do przodu, abyśmy nie oglądali się za siebie. A kiedy na przykład zbłądzimy, żebyśmy się nawrócili, żebyśmy zawrócili i pojechali tą właściwą drogą. Wiele lat temu, i nie pamiętam ile to było, ze dwadzieścia lat temu chyba, była taka głośna sprawa, kiedy w telewizji mówiono o pewnym wypadku, który zdarzył się w górach, kiedy wychowawca wyszedł ze swoimi podopiecznymi i właściwie wszyscy zginęli. I kiedy rozmawiali z tym człowiekiem, który był zrozpaczony, powiedział takie zdanie: poprowadziłem młodzież złą drogą. Zobaczcie, czasem kiedy mamy jakichś złych przewodników, może zdarzyć się, że nie pójdziemy tą właściwą drogą. Musimy pamiętać, że właściwym przewodnikiem jest nasz Pan Jezus Chrystus i ci wszyscy, których Pan Jezus upoważnił do tego, aby byli pasterzami. Życzę Wam, kochani, abyście dobrze wykorzystali ten adwent do takiego postępu duchowego. Nikt z nas nie wie, być może jest to ostatni adwent. Pamiętam, że kiedyś prowadziłem rekolekcje adwentowe w parafii Świętego Marka w Łodzi i na tych rekolekcjach uczestniczył również mój tato. I pamiętam, że właśnie takie słowa powiedziałem. Nikt z nas nie wie, czy to nie są przypadkiem ostatnie rekolekcje w naszym życiu, które nas przygotowują do przejścia na tamten świat. I dla mojego taty rzeczywiście były to ostatnie rekolekcje w życiu. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo i życzę Wam szczęśliwej podróży, dobrej drogi do nieba. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.